Wrażenie, że maskę to tak jakby shotguna miał w swoim ekwipunku, a nie AWP, bo na blisko bardzo, bardzo chciał to wszystko rozgrywać i te skopy siadały frag za fragiem.
No właśnie, ale o tym snajperze, który walczył niemalże jak z shotgunem, będziemy mogli porozmawiać z nim samym, bo już z nami łączy się Masket. Dzień dobry, jak mija dzionek?
Siemka. Spoko, wstałem sobie, przyszedłem na meczyk, zagrałem, wygrałem.
Wydaje się, że całkiem dobry weekend za wami, całkiem dobre nastroje w drużynie. Powiedz mi właśnie, jak jeżeli chodzi o drużynę, wyglądają te ostatnie tygodnie, jeżeli chodzi o emocje, jeżeli chodzi o jakieś takie pozytywne aspekty, bo oczywiście, bez wątpienia, są wyniki, musi być też dobrze. Jak sobie z tym radzicie i czy macie jakiś taki bezpiecznik wewnątrz, który podpowiada wam, nie osiadajmy na laurach?
Na pewno wygraliśmy MP, ale cieszymy się bardzo z tego, pojedziemy na lana do Szwecji. Naszym głównym celem jest teraz dostać się na Proligę ze Szwecji, więc no trenujemy. Mamy teraz jakąś malutką przerwę, bo byliśmy na bootcampie, nie zrobiliśmy sobie, tylko majóweczka jakaś tam malutka wleciała. No a tak to w sumie teraz będziemy tylko na oficjalne spotkania się spotykać przez ten tydzień, a później znowu siadamy do treningów, no i full focus na konferencji.
No i tak, też za niedługo wyjazd na kolejnego lana. Natomiast mówisz o trenowaniu. Tu moje pytanie, bo od jakiegoś czasu w waszych szeregach jest Nawrot, który, no, jeżeli chodzi o swoją taką karierę trenerską, dopiero się rozwija. Jak wygląda wasza współpraca z nim? Jak dużo dokłada od siebie? Na ile ewentualnie mógłbyś określić, że te sukcesy, które pojawiają się teraz, są właśnie jego dziełem?
Bardzo dużo wkłada Nawrot. W sensie przyszedł do nas miesiąc temu do drużyny. Chciał zdobyć, no przyszedł do nas i powiedział, że chce zdobyć doświadczenie. No więc zaczęliśmy współpracę. Myślę, że głównie to pracuje między PHR-em a Nawrotem, bo tam jest komunikacja najlepsza. No Nawrot dużo rzeczy robi, no jakby przygotowuje całe treningi i tak dalej, więc to jest jakby nasz taki drugi Eagle, więc no czy dużo nam pomógł? No, wydaje mi się, że dość sporo, no.
To właśnie, to z Nawrotem też pojawicie się między innymi w maju na kolejce Lanowej Polskiej Ligi Esportowej.
Dzięki niemu.
Ja mam do ciebie takie pytanie, bo od jakiegoś czasu, od tygodnia mniej więcej szukamy, układamy składy All-Starów na turniej Heinz PLE All-Star. Kogo z swojej drużyny byś wymienił do takiego teamu? Kogo byś oddelegował jako właśnie gwiazdę? Może siebie?
No ogólnie ja zrobiłem skład, wybrałem naszą całą szóstkę, bo wydaje mi się, że to jest najlepszy All-Star. <laughs> Ale tak jakbym miał kogoś do składu, no nie wiem, no. Chciałbym, żeby Zana wzięli, bo na pewno dużo osób nie zna Zana, a na pewno fajnie by im się z nim grało.
Mhm.
No i czy kogoś jeszcze? No reszta zna się z wszystkimi tutaj, więc wydaje mi się, że to było po prostu jakby naturalne, jakby grali ze sobą Faceita czy coś takiego, więc no może siebie też jeszcze, nie wiem.
Mhm. To... O właśnie. I to ostatnie moje pytanie. Jeżeli byłbyś wytypowany, to jest jakiś zawodnik, czy jest, a może tak, to kto, z którym właśnie chciałbyś w takim składzie wystąpić?
<laughs> Na pewno ze Szperem chciałbym, bo Szper to jest dobra morda. Ostatnio udało mi się na niego wygrać, więc bym go trochę pocieszył, bo pomógłbym mu wygrać kolejny mecz, więc
Łatwiej wygrywać razem, będąc u boku. Zgadza się. Dziękuję bardzo, Masket. Miłego dnia, powodzenia i gratulacje za dzisiejsze spotkanie.
dziękuję bardzo, również życzę miłego dnia.
Trzymaj się. No właśnie, Masket mówi o dobrych mordach. No to na pewno.